Dobry. Dobry panie krowo. To nasz wstęp. Tu mieszkamy.
Ale co? Trzy, dwa, jeden.
Jesteśmy w Goa. Tak?
Zgadza się, potwierdzam.
Drapaliśmy się. Te sesyjki idą mocne.
Pozdrowienia z fortu. Chciałam tylko powiedzieć, że najważniejsze i najlepsze w wysiłku fizycznym jest to, że później można więcej zjeść. Bardzo bezpośredni znak. Indie, pozdrawiamy.
No i szału nie ma. Szału nam tu w ogóle nas to nie porwało.
Dobrze, że nie mieliśmy w planach dzisiaj plażowania i kąpania.
Dzisiaj napijamy kilometry. Myślę, że jest już pod piętnaście kilometrów i tak koło dwudziestu chcemy zrobić, żeby wrócić do, do dużego łażenia i eksplorowania.
No, po siedzeniu w tuk-tuku.
Posiedzenie w tuk-tuku się mocno przyda. Ale trzeba powiedzieć, że śmieci za dużo nie ma.
Na początku, na przy głównym wejściu jakby było dość sporo śmieci, butelek i plastikowych, i szklanych, ale teraz czyściutko, ładnie.
Na początku chyba kolor piasku robi taką, no nie wiem, taki klimat, że jednak
Tak błotniście.
nie jest tu super przyjemnie. Może też dlatego, że jest odpływ. Nie mam pojęcia.
Tak na, teraz na spacer nie jest źle. Ściągnęliśmy buty.
Przejście jest super, ale tak żeby poleżeć, to nie bardzo.
Tak, no mówię, właśnie na spacer okej, ale na plażowanie na cały dzień to na pewno nie.
Tutaj mamy plażę, a tu mamy plażowiczów. I tutaj znowu plażowicze. Bez parawanów. I to w symbiozie z ptaszkami. Nie? Hello? Doszliśmy, ale na razie nic ciekawego. To miało być jeziorko. No jest jeziorko, ale wygląda to trochę jak wielka kałuża.
Tam mieliśmy mieszkać.
Makłowicz gotował Słowaków, a tu się chyba gotują Hindusi. Yo! Jaka to jest dżungla w ogóle. Ludzie się kąpią, ludzie się smarują błotem, kąpią się w strumyku. Taki dziki klimat. No i dżungla. Normalnie liany. Jakieś wijące się dziwne. Patrzcie. I te drzewa wszystkie, jak to wygląda. Mamy po trasie?
Jakiś obóz.
Mamy obóz. Nikogo nie ma. Wybijamy chyba komuś na chatę. Ale są na trasie.
Tu chyba wyjście, idziemy dalej. Morale? <laughs> Doszliśmy na górę, droga była ciężka przez dżunglę, a na końcu się okazało, że można iść na około siedem kilometrów dosyć płaską drogą. Dużym skrótem poszliśmy, na szagę.
Dużym skrótem, no, dużym skrótem wymagającym.
No, Edyta już miała chwilami dosyć. I teraz wchodzimy. Jest tu też pies jakiś, co biega. Nasz przewodnik. No tak z jakiegoś filmu. I to jest jedno drzewo i to jest, to jest ogólnie, nie wiem, czy jest figowiec, czy ogólnie rosną tu figi. Tutaj jest dowód, że to jest święte miejsce.
O, tutaj jest Budda, wysoko na drzewie, głowa.
Jeszcze z drugiej strony.
W dżungli było bardzo duszno i wilgotno, a tutaj to drzewo stoi na takiej polanie i momentalnie zrobiło się bardzo tak przestrzennie, trochę wieje, powietrze zaraz inne, przyjemnie.
To jest wszystko, wszystko to jest jedno drzewo. Jedno duże drzewo. Wow. I ten pies. Dobry? Dobry, panie krowo. Panie bawole może. Poszliśmy na spacer się zgubić. I takie widoczki. Jakieś bawoły i takie dziwne ptaki.
Grzecznie sobie z nami idzie. Idzie kawałek dalej i zawsze się odwraca i patrzy, czy na pewno idziemy. Słodziak. Profesjonalny szlaban. Właśnie dotarliśmy na miejsce. Bartosz będzie miał strzyżenie. Taka usługa będzie kosztowała trzysta rupii, czyli około trzech euro. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Okej, wyszliśmy od fryzjera. Czy jesteście gotowi zobaczyć mojego męża po metamorfozie? trzy, dwa, jeden.
Bungee!
Proszę bardzo. Czekamy flamaster na ocenę, profesjonalną ocenę.
Kreseczka siedzi.
Straszne maski. Wybierz swojego potwora. Ja mam mojego. Tu właśnie typowe Goa. Psychodela.
To akurat wygląda ładnie i chyba pan sam tutaj trochę coś maluje, co?
Tak, no. Wczoraj jak szliśmy, to siedział i malował. Tutaj jest jego stanowisko. Spacerek. Na razie największa liczba osób, jaką widziałam na jednym skuterze, to cztery.
Wiem.
Zobaczymy, czy uda się to pobić.
O.
I widziałam już dwa razy, jak jechał pies na skuterze.
Tylko dwa.
Ważne, tylko dwa.
A. Bas, bas. Powoli kończymy przygodę w Indiach. Bo naprawdę się nie ma czego obawiać. Jest harmonia kosmosu, są tacy różni ludzie. Z naprawdę z, z różnymi, myślę, że nastawieniami i podejściem do życia. Ale jest bezpiecznie, nie widać aż takiej biedy. Jest oczywiście turystycznie, jest tanio, jest na swój sposób ładnie. Ludzie są uprzejmi, nawet jak naciągają, to, to robią to jakoś tak bardziej z klasą, a nie tak chamsko.
Polecam zacząć od Goa, przygodę z Indiami. Tak stopniowo budować napięcie. No chyba że ktoś woli tak jak ja, na głęboką wodę.
No to był trochę
Pojedziesz do Delhi i już nie będzie gorzej na pewno.
łapacze snów. Tylko kurczę, czemu to jest wszystko chińskie? Chiny zdominowały w ogóle cały ten przemysł i myślę, że one są już wszędzie. Na cały bazarek jedna pani tylko szyje na miejscu, a resztę ma wszystko dosyć ładne, ale wszystko prawie takie same, więc wszystko przychodzi po prostu tutaj wielkimi paczkami z Chin i, i później gonią. Prawda?
Zgadza się. Potwierdzam.
Żona nie dementuje. Idziemy na plażę, odezwiemy się z plaży.
Masz, nagraj to na drugą.
Pan sobie brzdęka? Nawet nie wiem, jak się nazywa ten instrument.
Właśnie chciałam powiedzieć, że może zapytam się go, co to jest. It's handmade. Wow, wonderful.
I co pan ci powiedział?
Pan mi powiedział, po pierwsze, ten instrument jest zrobiony przez niego własnoręcznie. I jest to lokalny instrument indyjski, a dokładniej pochodzi z Rajasthanu. Bartosz celebryta, już druga foteczka. Ja też.
Thank you, madam.
Yeah, and with us.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Już któryś raz z kolei. Pozdro Mikołaj Mrozek. To wszystko dzięki tobie. Jak widzą te dziary. Celebryta.
Trzy rzeczy, których nie ma w Europie. Diet Coke, plastikowa słomka i korek, który można oderwać.
To, że tutaj jest tyle ruskich, to jeszcze jakoś zniosę. Ale to?
Ale tu chodzi o religię, a nie o nazi nazi. Dla nich swastyka to symbol religijny, coś dla, tak jak dla nas jest krzyż. Więc nic takiego się tu nie dzieje.
Albo mogli wybrać coś innego.
Gorzej... Tak, gorzej z ruskimi.
Bardzo dużo ratowników na plaży.
Zrobiło się tłoczno. Jest to chyba w sumie najpopularniejsza i największa miejscowość w północnym Goa. Bardzo dużo osób wyszło na plażę na podziwiać zachód słońca. Plaża jest bardzo szeroka, tak właśnie wygląda odpływ, bo woda sięga aż tam, a wieczorem zacznie tu napływać. Z ciekawostek to bardzo wielu Hindusów w ogóle nie potrafi pływać. Tylko tacy powiedzmy bogatsi potrafią pływać, tego co powiedział nam miejscowy. Dlatego tu jest trochę inna forma wypoczywania w wodzie. Oni często w ubraniach leżą w bardzo płytkiej wodzie i tam po prostu się zataplają w wodzie. Bardzo rzadko wchodzą głębiej niż na przykład do kolan. Tu już się powoli
Tak, i w tle też już słychać ratownika, który gwiżdże. Jest tutaj bardzo dużo ratowników i kontrolują. Właśnie tak jak Bartek powiedział, dlatego, że nie potrafią pływać.
tłoczno tu. Coś dzisiaj jest? Dzisiaj jest niedziela.
Czy jest niedziela. I też z tego, co zauważyliśmy, jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo turystów, ale są to głównie turyści z Indii. Więc
No i niestety z Rosji.
<laughs> niestety z Rosji.
Chłopacy sobie robią zdjęcia. O i zaraz zaczną się imprezki w barach na plaży. Króluje tu trance i psytrance.
Hmm.
Nie rozumiem, po co to są te bawoły.
Tak, minęliśmy już z trzy.
Czemu one?
Wszystkie białe.
Jestem w szoku, ile tu ludzi wyszło na zachód słońca.
No, ludzie jak mrówków.
My jesteśmy tu chyba trzeci raz na tej plaży i, i tyle to... Też ten weekend miał być zaczęciem sezonu, więc może, może.
Tak, dużo plakatów z imprezkami i właśnie było napisane, że zaczynają sezon i był chyba w ogóle piątek, siódmego listopada.
Tak.
Jako oficjalna data rozpoczęcia sezonu.
Na imprezkę. Piłka nożna widać też dosyć popularna. Chociaż sportem narodowym jest krykiet. Już się zaczęło naganianie. Hello my friend, I'm good, I'm good. I love India. No i to taka szczera miłość. Taka miłość po trzech piwach, bym powiedział. A jest lepsza. I wbijamy na madarek.
Hello, hi, how are you?
<laughs> Very good, how are you?
We good, thank you.
To była właśnie pani, z którą zawsze się witamy, wchodząc tutaj na nasz bazarek.
Wbijamy na...
Pani jest bardzo uśmiechnięta, miła, po prostu z dobroci serca, nie nagania, więc bardzo fajnie. Pamięta nas.
Na początku myślała, że jesteśmy z Finlandii, a później już zapamiętała i woła Polish people. To jest bardzo miłe. Pani jest tak szczerze uśmiechnięta, więc... No i mamy bazarek, który się ciągnie takie piętnaście minut, zanim dojdziemy do naszego pokoiku.
Tak, tutaj będziemy teraz z każdej strony atakowani, żeby cokolwiek zobaczyć. O, było pierwsze priwiet.
<laughs>
Najgorzej. Rzeczy tutaj zazwyczaj są wszystkie na jedno kopyto. W każdym stoisku to samo. Mamy jedną w sumie misję zakupową. Chcemy sobie kupić okulary, ponieważ moje okulary są gdzieś na Sri Lance w oceanie. Niestety zgubiłam je skacząc na falach.
No a ja niestety moje wydałem panu, który chciał je ode mnie kupić za dwadzieścia dolarów. A nie miałem serca od niego brać kasy, i... ale to też były okulary zamawiane z pięć lat temu na AliExpress o wartości pewnie dziesięć złotych. Więc nie miałem serca i dałem mu po prostu je, odpaliłem mu je za darmo. Co ciekawe, na chodnikach też jest lewostronny.
Tak, no mi się przed chwilą zapomniało i zrobiłam mały korek.
Jest klubik z vibe'em. To nasz wstęp. Tu mieszkamy.
Ślicznie. Naprawdę szkoda, że już wyjeżdżamy jutro.